Dzień dobry, z tej strony Kwier i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Niestety, ostatni film, który miał wlecieć, zamiast tego wleciał repo, się nie nagrał, a w tamtym odcinku budowałem oto. No ale nic nie poradzę, nagrał się sam dźwięk, więc niestety nie pokażę, jak to budowałem, trochę mi to zajęło, nie będę ukrywać. Niestety nie zobaczycie tego, no ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Trochę z czasu na to poszło. Mogę wam tak pokazać. W środku jeszcze nie robiono oczywiście. Sugerowałem się na zdjęciu, ale tak głównie to budowałem sam. Ocenić musicie sami. To jeszcze oczywiście nie jest skończone, jeszcze tam poprawki mogą być. Ale w taki sposób to wygląda. W środku się nie bawiłem w jakieś dekoracje, na razie tylko z zewnątrz. Tu jest drugie piętro, znaczy w sumie pierwsze piętro, a drugie piętro jest tutaj, o, tylko akurat. Jeszcze nie wiem, jak tam schody zrobić, więc dlatego tak wlatuję. I a propos latania, a nie, już chyba pokazywałem. Rękawiczki trzeba było nałożyć. Zenchantowałem sobie całą zbroję, oszczędziłem to już wam. No i w sumie plany na dzisiaj to chyba pozwiedzać Nether? Bo expiłem w Endzie, gdzie smok nie jest pokonany. No, znaczy nawet zrespiony jeszcze nie jest, bo tam trzeba podejść do fontanny głównej, żeby zrespić go. Ale najpierw trzeba zdobyć obsydian. Chyba nawet tutaj jest lawa pulka, więc będzie łatwo zdobyć obsydian. No i z Minerem będzie szybko. No i teraz tak, gdzie by ten portal zrobić? W sumie tak go chyba będę przestawiać, to tak naprawdę nie ma znaczenia, więc sobie go zrobimy tutaj. A na bogato, bo mamy obsydian. No to co, zobaczymy, co w środku. Okej, wygląda dosyć normalnie. Jeszcze co to sobie bym wziął? Może to. Nie wiem, czemu tu są waypointy, ale dziwne. Nether wygląda dosyć normalnie. A ja tak, ja mam wyłączone dźwięki potworów. Przy biciu endermanów trzeba było wyciszyć, bo tragedia. Dobra, możemy w sumie kwas pokopać. Nie wiem, czy się przyda. O! A to twierdza? O, z łukami. A nie z kuszą. Okej. O, no Fire Resistance, ty, przyda się. To wygląda, jakby ktoś tu był. Definitywnie ktoś tu był. Cześć. O, w sumie fajny banner.
Okej. Tak szczerze nie wiem, czy to lutowane. Jeszcze wdrapałbym się tam na górę. Okej, czyli to jednak forteca. Albo spawner zniszczony, albo nie było. Świeczki wezmę. No ale to zlutowane to... Obstałem, że tu już nic nie będzie. No tak w ogóle mam zenchantowany plecak. I przedmioty z potworów od razu do niego się wrzucają, więc fajna rzecz. Siodło w sumie może się przyda. Figura Withera. Nie, to już wszystko było sprawdzane. Ale brodawki przygarnę. To gdzie by tu pójść? Tam coś jest. Myślałem, że też było lutowane. No ale trzeba sprawdzić. Wow. Tu chyba boss był. Ta, portal nawet jest. Ciekawe. Fajne wagoniki. Ale to tamto też na pewno ktoś był. Piglin Manor Structure. Kurde. Nie, to bez siekiery. Dobra. Może ja sobie wezmę tarczę jednak. W razie czego. Nether to dzwon. O, ja chyba tego nie wykopię. Nie mam zwykłego kilofu. No, lód zwykły. To pisałem, że fajniejsze rzeczy zostały już zebrane. Tak, to też byli. Nic ciekawego. Pytanie, czy ja mam Waystone'a może ze sobą? Nie. No to będzie trzeba wrócić na piechotę. Aha. Może coś fajnego z tego zrobić? Oprócz desek. Bezużyteczne. Kolejna forteca. Spoko. Oho, możliwe, że tutaj nikogo nie było już. Trochę blazów bym pobił. No właśnie. Mamy to samo. O! Coś z głową Withera. No i super.
No rzeczy jakieś wyśmienite nie są. Blast Protection. No raczej nie dla mnie już. Oho. Kurde. Strzały. Nie wiem, czy potrzebuję. Aha. Są zwykłe książki. Fire Aspect. Tu coś pisze? Nie. Fire Protection. Fire Aspect. Fire Protection. Okej, czyli takie średnie te książki. No zobaczmy, co dalej. No i świetnie. To ja lubię. Diamentowa klata. Niestety dla mnie się już nie przyda. To chyba tyle z tej odnogi. Tutaj. Czy potem coś jest? Chyba nie. O, Blaze Powder. Chyba tyle. No to wychodzimy. Co u góry będzie w takim razie? Balkon. Okej, tu jest dużo rzeczy. Okej. Kolejne jajo smoka. Do plecaka. No to jest chyba to jajo smoka, co ja mam. Ale będzie można wykluć swojego własnego. Melony chyba nie mam. Okej. Jednak spoko to są rzeczy. A, i przy okazji jeszcze zdobyłem to jajko. Nie wiem, czy to pokazywałem, chyba nie, jak do Strongholda szedłem. Kurde, mogłem opróżnić plecak przed tą wyprawą. Gdzie dalej? Okej. Coś jest od razu obok. Grzech byłby nie pójść. Kolejne portale, ale to chyba wygenerowane. Czy to jest bastion? O kurde. To było niemiłe. Się wystraszyłem aż. Złote marchewki, diamentowa łopata. A tu jeszcze skrzynka. Sporo złota.
Jezus Maria, jak to działa? Kurde, jak to wyrzuca. Jestem ciekawy, gdzie mnie to by przyniosło. W sumie trzeba sprawdzić. O kurde! Koledzy, to nie było miłe. Okej. Ciekawe. O nie. Gdzie ja jestem? O, dobra, to daleko. Czaszka szkieleta. Okej. Było głupie. Okej, to wygląda, jakby było wartościowe. Fajnie to wygląda. Limestone. To to. Postawię i zbiorę tego limestone'a trochę. To definitywnie mam je zabić. Bo nie wydaje mi się, żeby przez przypadek jakieś tam dripstone zrespiły. Jezu. Mark, to jeszcze jakiś dungeon w dungeonie tu jest? Dobra, mam taką zbroję, że nic mi nie było. To jak trials to wygląda. No tak. Slima? O, siema. Ej, dawaj slime. Może to są trialsy zwykłe z Minecrafta, ja o tym nie wiem, bo ja raz może byłem. Chyba nie ma co tu siedzieć, wracamy <laughs> do Netheru, jak było w planach. Co to jest? Bije, dobra. Macie jeszcze jakieś skarby? Czy to raczej tyle? No nie wydaje mi się. Chyba lecimy dalej. <laughs> Dosłownie lecimy. No jeszcze jedna skrzyneczka. Okej. Jakaś chatka. Można luknąć. Bloki złota? Debrisy? Kurde. Czemu ja wcześniej tu się nie wybrałem? O, banner pattern. Sobie ja też wezmę. Co jest? Bambus? Chyba tylko budulcowo. Ale ciekawie to wygląda.
Jakieś ruiny. Okej. Nie wiem, po co ja biorę to w ogóle. O! Coś wielkiego przed nami. Oho. Pytanie, czy to jakiś lód jest po prostu. Czy tylko z bossa? Nie mogę do niego strzelić. No i teraz pytanie. Mam go jakoś aktywować? Uspokój się, chłopie!
Jest! Jakie to było głośne! Ja pierdzielę. Co to było? Ale młot. O kurde. A co z tego? Nic. Lava Power Cell. Nie mam pojęcia. Ale o kurde. Uff. To było mocne. Achievement właśnie. Czy mam? Nether. Jest. 15 expa, kurde. No, a to można lokalizować. Okej, spoko. To obstawiam, że takie wielkie struktury to będą raczej z bossami. A ty to kto? A, Piglin, dobra. Jestem ciekawy, jak to bije. To ja nie mam pojęcia, co to jest. Witherowa czaszka. Dawaj mnie to. Kolejna. Też możemy z Witherem zawalczyć. Nie wiem, albo coś tu poszło nie tak, albo są jakieś szczątki czegoś. Nie mam pojęcia, ale to są czaszki wszędzie. Znaczy nie, żebym narzekał. Bikonika będzie można zrobić. Mam nadzieję, że ten Wither nie jest jakiś mocniejszy niż ten z wanilii. A pokażcie mi to. Obsidian. Czy ja chcę zbierać? Nie wiem. Złoto mogę pozbierać. Jeszcze na bloki przerobię. Czy jukebox się robi jakoś inaczej? Nie, dobra, tego nie będę zbierać. No, stack obsydianu już chyba nie będę brać więcej. Dobra, to idziemy jeszcze dalej. Serduszka mu zostało. Nie najgorzej. Ile to bije? Na hita. Skrytem. A bez? Można to enchantować jeszcze? Można! O kurde. Jeszcze można to ulepszyć. I rzeczy rozwalać. A, spróbujmy jeszcze gdzieś dalej pójść. Kolejna jakaś twierdza czy coś. No. Lodestone. Nie potrzebuję, tak mi się wydaje, ich. Czy może ja przekraftować na coś? Nie, w chiselu <laughs> można zmienić. Chipcie, sorry. Nie ten mod. Kolejna chatka, a to jest twierdza? Albo i bastion. To są spawnery.
O, bo już nie będę tego złota podbierać i tak szczerze to nie wiem, po co mi to złoto. Dolecę? Nice. Dzięki za regenerację. Ja to tylko po skrzynki. Soul Speed, ale to jedynki. Czemu jedynki? Ja pierdzielę, jak mnie żeś wyrzucił, chłopie. Tam też są skrzynki, dawać mi skrzynki. Ktoś jeszcze? No ja myślę. Dobra. Sztandar mam już. Smithing template, ten też mam, dobra. <clears throat> Wracając do kradnięcia złota. Dobra. Debris, sztabka nederytu. Walker. O, netherowe jajo smoka. Te miejscówki są OP moim zdaniem, więc jak będziecie grać kiedyś, to polecam zaglądać do tego. Sami widzicie, co można znaleźć. Swojego żeś wywalił. Ziomek. A tam już chyba nic nie będzie, to już nawet się nie będę tam wracać. Przejdźmy się jeszcze kawałek. Chciałem jakiegoś Waystone'a też znaleźć. Łatwiej byłoby wrócić. To jest chyba kolejny bastion. To może skręcę w dół. Okej, twierdza. Czy ja chcę? W sumie Blaze Rodów 6 sztuk. Ale czy ja w ogóle potrzebuję te Blaze Rody? Tak szczerze. To wygląda jak pułapka. <laughs> Albo jakby ktoś próbował przywołać tego Herobrine'a. A zobaczmy, co w tej fortecy. Okej, czyli tam mogło nie być po prostu spawnera, jak widzę. Żeby zobaczyć tych innych bossów, chyba będę musiał pokraftować te itemy do znalezienia tych struktur, bo tak o, po prostu to może być ciężko. Tam chyba kolejny bastion. Bardzo możliwe. No to bez wahania będzie bastion. Zobaczymy jeszcze, co tam jest. No ta bastion, tylko taki malutki.
A tu nic ciekawego. Jest skrzynka jeszcze. Dobra, to szybki luk. Suspidy. Dobra. To jest chyba znak, że nie, nie chcę. A ja na tym tle będę się z wami żegnać. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Możecie zostawić subika i lajka. Bardzo mi to pomoże. Zmotywuje, żeby nagrywać więcej. Sorry, że ostatnio nie było Minecrafta. Ale cóż, jakoś trzeba żyć. Nie wiem, czy to widzicie jako dodatkowy materiał, czy regularny. Ale tak czy siak, widzimy się w następnym. Siema.